Cześć, witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na ciasto górę lodową bez pieczenia. Jak zawsze na początku wszystkich nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początku przygotujemy sobie krem budyniowy. Do garnka wsypuję pół szklanki cukru, 2 szklanki mleka i to wszystko razem zagotowuję. Do dużego kubka wlewam jedną szklankę mleka. Wsypuję 2 budynie śmietankowe, dodaję jedną łyżkę mąki pszennej oraz 2 żółtka. Wszystko razem mieszam, aby składniki mi się połączyły. I gdy mleko zacznie nam się gotować, wlewamy powoli rozrobiony budyń z żółtkami. Pamiętajcie o tym, żeby cały czas mieszać, tak aby budyń nam się nie przypalił i żeby to wszystko gotowało się na wolnym ogniu. Cały czas mieszamy, aż budyń odpowiednio zrobi się gęsty. Budyń ma już odpowiednią konsystencję. Zdejmuję z gazu. Następnie przykrywam folią spożywczą. Przykrywam folią spożywczą, dzięki temu na budyniu nie zrobi mi się kożuch i czekam, aż całkowicie się wystudzi. Następnie w misce na puch ubijam 200 g masła. Najlepiej, jeżeli mamy masło w temperaturze pokojowej. Do ubitego masła dodaję po jednej łyżce schłodzonego już budyniu i cały czas miksuję. I tak postępujemy do skończenia masy budyniowej. Krem budyniowy mam już gotowy. Teraz mam tu przygotowaną blaszkę o wymiarach 25 na 35 cm. Wyłożyłam ją papierem do pieczenia, a następnie jedną warstwą kakaowych herbatników. Na całą porcję ciasta zużyłam 250 g herbatników. Na herbatniki wykładam połowę masy budyniowej i rozsmarowuję równomiernie po całej blaszce. Najlepiej robić to powoli, tak aby herbatniki nam się nie przesuwały. Następnie układamy kolejną warstwę herbatników i na herbatniki drugą połowę masy budyniowej. I ponownie rozsmarowujemy po całej blaszce. Na wierzch układam biszkopty. Biszkopty wcześniej przekroiłam sobie na połówki. Na tą porcję ciasta zużyłam opakowanie herbatników o wielkości 180 gramów.
Układamy dosyć gęsto jeden przy drugim i wkładamy do lodówki. A teraz przygotowujemy polewę. Do garnka dodajemy 200 g masła, pół szklanki cukru oraz pół szklanki wody. I to wszystko gotujemy na wolnym ogniu, aż wszystkie składniki nam się rozpuszczą. Masło, cukier już nam się rozpuściły, zdejmuję z gazu i teraz dodaję partiami mleko w proszku. Na tą porcję dodaję dwie szklanki mleka w proszku. Najpierw dodałam jedną i energicznie mieszamy tak, aby nie powstały nam grudki. I dodajemy kolejną szklankę mleka w proszku i ponownie energicznie mieszamy. Połowę przygotowanej polewy przekładam do drugiego garnka. Do jednej części dodaję jedną łyżkę kakao i mieszam do połączenia się składników. Do białej polewy dodaję jeszcze jedną łyżkę mleka w proszku i również razem mieszam. Pamiętajcie o tym, że ta polewa z mleka w proszku bardzo szybko gęstnieje, więc zróbcie ją dopiero na koniec i dosyć szybko polewamy ją po cieście. Później jak ona zgęstnieje, będzie ciężko nam to zrobić. Przygotowaną polewę na przemian polewam po schłodzonym cieście. Jak widzicie, już mi ta polewa gęstnieje, więc musimy się naprawdę śpieszyć. I tak przygotowane ciasto wkładamy na kilka godzin do lodówki. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.